O Mario, czemuś pobladła, tyś można, jak inna żadna, bo poczniesz króla nad królem, a nazwą go Emanuel.
Spotkanie jest zorganizowane z okazji świąt i to jest spotkanie tak zwane wigilijne, opłatkowe. Pierwszy rok organizujemy, bo dopiero 23 grudnia będzie rok, jak zaczęliśmy działać.
Różówek wyścielesz, nim błyśnie gwiazda Betlejem.
Na nadchodzące święta składam Państwu życzenia przede wszystkim zdrowia, wytrwałości w tym, co robicie i dla całych rodzin wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze na nadchodzący z kolei 2013 rok, do siego roku, by nigdy na ustach Państwa, osób bliskich Państwu i tych wszystkich, którym niesiecie swoje wsparcie, to na rzecz których działacie, by na tych twarzach nigdy nie zabrakło uśmiechu.
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi. Nie jeden z nas w marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka.
Życzę wszystkiego dobrego, wspaniałych, ciepłych, gorących świąt, wiele miłości, wiele dobra, ale także na przyszły rok. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Jak kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie.
Spokojnych, zdrowych, wesołych świąt, spełnienia najskrytszych marzeń.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
To jest wieczerza wigilijna, takie spotkanie właściwie wigilijne. Widzę, że mieszkańcy bardzo dopisali nam swoją obecnością. Cieszymy się bardzo. Spotkanie organizuje Rada Osiedlowa nr 5. Jesteśmy radą, która gospodaruje tutaj tym terenem, tymi mieszkańcami i dzisiaj jest taka miła dla nas uroczystość i dla wszystkich naszych mieszkańców.
Się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie.
Przywitać Pana. To, co rodzi się w moim sercu, to przede wszystkim słowa, że wdzięczność zawsze rodzi wdzięczność, dobroć rodzi dobroć i wprowadzanie pokoju rodzi pokój. Wielu z Was doświadczyło wielkiego nieszczęścia, jakim była powódź. Niektórzy stracili wszystko, niektórzy do dzisiaj może nie mogą się pozbierać, ale w tym doświadczeniu dane Wam było doświadczyć wiele serca i dobroci ludzi, którzy słysząc o tym, co się wydarzyło, chcieli pospieszyć Wam z pomocą. Wielu tę pomoc otrzymało, wielu dzięki tej pomocy jest dzisiaj tutaj i do dziś też w jakiś sposób tę pomoc otrzymuje. Gdy gromadzimy się przy wigilijnym stole, ta pomoc jest szczególnie ważną, bo ona uczy nas i mobilizuje do tego, żeby nie myśleć tylko o sobie.
Wszystkim mieszkańcom w imieniu całej Rady i swoim własnym składam serdeczne życzenia świąteczne. Dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności w nadchodzącym nowym roku.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że w imieniu własnym, ale także całego samorządu złożę Państwu gorące, płynące z serca życzenia wszelkiej pomyślności, dobra, ciepła, serdeczności, aby te święta były szczęśliwe, radosne, abyście Państwo doznawali samych pozytywnych uczuć i również życzę, aby nowy rok przyniósł wiele sukcesów, spełnienia wszelkich oczekiwań, ale także, żeby to był rok spokoju i rok radości. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.